Szanowni Państwo, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu P K O S A Pierwsza Liga Mężczyzn, Miasto Szkła Krosno, Sensation Kotwica, Port Morski Kołobrzeg. Witam trenera naszych gości, pana Rafała Franka. Dobry wieczór, panie trenerze.
Wieczór.
Witam również zawodnika drużyny z Kołobrzegu, Daniela Ziółkowskiego. Dobry wieczór, Daniel. Dobry wieczór. Panie trenerze, zaczniemy od pana. Prośba o komentarz do dzisiejszego spotkania.
No na pewno tutaj od razu zacznijmy. Bardzo dobry mecz gospodarzy. To trzeba przyznać, że naprawdę bardzo dobre zawody zagrali. Zresztą do tego jeszcze skuteczność w rzutach za trzy punkty sześćdziesiąt jeden procent. To chyba, nie wiem, czy to jest nie najlepszy wynik w tym, w tym sezonie, w, te, w tej lidze. Do tego dali trzydzieści cztery osobiste przy naszych szesnastu. Gdzieś tam widocznie za łatwo. Może nie padaliśmy na parkiet, mogliśmy troszkę paść na parkiet, może byśmy wtedy troszkę tych osobistych więcej rzucali, ale no mniejsza o to. E, trzeba powiedzieć, że pierwsza, w pierwszej połowie nie mogliśmy za bardzo złapać rytmu naszego e, i defensywnego, i ofensywnego, chociaż gdzieś tam trzydzieści dziewięć punktów, czterdzieści w ataku to jeszcze było ok, no ale te pięćdziesiąt trzy stracone pokazało, że jednak gdzieś tam wszystkie te mankamenciki, które gdzieś tam drobne spóźnienia, e, rzuty przez ręce nawet, wszystko wpadało. E, I, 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 i no trzeba przyznać, że, że ciężkie, ciężkie zawody mieliśmy. Potem wróciliśmy do meczu tam na dziesięć punktów w czwartej kwarcie. Gdzieś tam już troszkę mega, mega zmęczeni byliśmy, ale na pewno jeszcze dwa, trzy dobre zagrania mogłyby spowodować, że ten mecz gdzieś tam jeszcze by na końcu ważył się w jednych, dwóch posiadaniach. Tak troszkę się nie skończył niefartownie. Mecz był ciekawszy niż, niż wynik, można powiedzieć. Ale tutaj na pewno gratulacje dla, dla zespołu z Krosna, bo i trenera dobra robota, bardzo dobre spotkanie, bardzo agresywnie zagrali i, i, i ten, ten, to zwycięstwo się należy. należy.
Dziękuję. Daniel, proszę.
No, na pewno ciężki teren, lider tabeli i tutaj no, myślę, że kluczem tego wszystkiego było, była koncentracja i jednak zabrakło nam trochę takiej elastyczności w tym, co robimy. Gdzieś tam nie potrafiliśmy pozmieniać niektórych rzeczy, które, które mogłyby nam w dużej mierze pomóc. No myślę, że po prostu to jest dla nas kop do tego, żeby, żeby nad tym pracować i myślę, że zaangażowanie każdy z chłopaków zostawił na boisku, ale no jednak musimy jeszcze pod, podreperować niektóre rzeczy. Dziękuję.
Dziękuję. Szanowni Państwo, witam na drugiej części konferencji prasowej P K O S A Pierwsza Liga Mężczyzn, Miasto Szkła Krosno, Sensation Kotwica, Port Morski Kołobrzeg, zwycięstwo Krosna dziewięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt sześć. Witam trenera zwycięskiej drużyny, lidera tabeli Edmundsa Walejkę. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Witam również zawodnika krośnieńskiej drużyny Bartosza Chodukiewicza. Dobry wieczór, Bartek.
Dzień dobry.
Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do dzisiejszego zwycięskiego spotkania.
No, po pierwsze jest super, znowu, znowu Cała hala kibiców i ta atmosfera, no super, dziękuję bardzo wszystkim. To do, do, do meczu po pierwszej, po pierwszej rundzie po meczu powiedział, Kotwica ma naj, naj, najlub, najlepszy roster, najdoświadczony roster i dzisiaj to samo mogę, mogę powiedzieć, ale dzisiaj ja tą pracę, którą zrobili moi zawodniki, wygraliśmy zbiórku, dwadzieścia siedem asystów i okej. Ale to jest trudno, trud, trudne zwycięstwo. Jestem dumny jak zawsze za zespół i idziemy dalej, krok, krok za krokiem. Dziękuję bardzo.
Przełożymy. Jeżeli możesz również skomentować.
Dzień dobry Państwu. Na początku chciałem podziękować drużynie przeciwnej i kibicom za super doping, a przeciwnikom za postawienie się na meczu. Mecz kontrolowany przez nas. Widać, że na prowadzeniu byliśmy przez prawie cały mecz, oprócz tych pierwszych punktów. Super gra, dzielenie się piłką. Była energia, na pewno też założenia, fokus do końca utrzymany, przez co nie pozwoliliśmy przeciwnikom po połowie wrócić do gry. Co tu więcej powiedzieć? Zbiórka wygrana, rzuty trafione, amu papala, jak to u nas się mówi w zespole. Ja jestem mega zadowolony, ale tak jak mówię, jeszcze wiele pracy przed nami. To wciąż jeszcze jest połowa sezonu, połowa rundy zasadniczej. Jeszcze wiele przed nami i dalej koncentrujemy się nad tym, żeby pracować i iść do przodu. Dziękuję.
Dziękuję.